Czy kiedykolwiek czułeś się zmęczony samym istnieniem? Ile razy zadałeś sobie pytanie, dokąd właściwie z tym wszystkim zmierzam? A co jeśli w głębi duszy życie wcale nie wymaga żadnego wysiłku? A wszystko, do czego tak bardzo się zmuszasz, jest właśnie tym, co nie pozwala ci żyć? Kiedy próbujesz się uspokoić, zauważysz, że stajesz się jeszcze bardziej niespokojny. Ale jeśli tylko zaobserwujesz sam impuls, by próbować, coś w tobie zacznie mięknąć. Alan Watts. Żyjemy na linie rozpiętej nad przepaścią lęku. Każdy krok jest obietnicą, że następny będzie lepszy, bardziej produktywny, bardziej godny. Ale co się dzieje, gdy nie ma już siły, by postawić kolejny krok? Co zostaje, kiedy nawet wysiłek zaczyna męczyć? Ten film nie jest podręcznikiem przezwyciężania trudności. Nie chodzi tu o dyscyplinę, siłę woli, ani o duchową merytokrację, która zamieniła nawet samopoznanie w wyścig efektywności. To przestrzeń dla zmęczonych, dla tych, którzy pewnego dnia obudzili się z duszą dyszącą, choć wcale nie biegli. Dla tych, którzy patrzą na świat i nie czują już chęci, by brać udział w spektaklu. Dziś przejdziemy przez słowa Alana Wattsa jak przez las luster, bo może problem nie polega na tym, że jesteś zmęczony, może problem w tym, że nigdy nie nauczyłeś się zatrzymywać. Istnieje rodzaj zmęczenia, który nie ostrzega, nie pojawia się z gorączką ani bólem mięśni. Osadza się po cichu w głębi klatki piersiowej, jak drobny pył, który z czasem pokrywa wszystko od środka. I co najdziwniejsze, to zmęczenie często przychodzi właśnie wtedy, gdy wszystko idzie dobrze. Gdy codzienność jest uporządkowana, terminy dotrzymywane, a życie toczy się zgodnie ze scenariuszem. Ale w środku coś więdnie. To wyczerpanie nie wynika z porażki, wynika z wysiłku, z nieustannego wysiłku, by być kimś, by mieć wszystko pod kontrolą, by nie upaść. Alan Watts nie mówił z teorii, lecz z doświadczenia, z wglądu tak radykalnego, jak i wyzwalającego. Sam akt starania się oddala nas od tego, czego pragniemy. Próbujemy być szczęśliwi i stajemy się niespokojni. Próbujemy się odprężyć, a napadamy i napinamy jeszcze bardziej. Próbujemy być duchowi i popadamy w próżność. Próbujemy być kochani i czujemy się jeszcze bardziej niegodni. Wysiłek tworzy iluzję, że życie jest problemem do rozwiązania. Ale co jeśli życie wcale nie jest problemem? A prawdziwy problem leży w tym, jak je traktujemy? Wyobraź sobie rzekę. Ona płynie, po prostu płynie. Nie dlatego, że musi gdzieś dotrzeć, lecz dlatego, że płynięcie jest jej naturą. A teraz wyobraź sobie kamień w tej rzece, który próbuje kontrolować kierunek wody. Ma to sens? Tym kamieniem jest nasze ego. Ta część nas, która wierzy, że musi się wysilać, by istnieć, że trzeba próbować, by zasługiwać. I wtedy próbujemy, próbujemy wstawać wcześnie, być mili, wyglądać ciekawie, praktykować wdzięczność, stawać się lepsi, stawać się kimś. Próbujemy tak bardzo, że zapominamy, kim już jesteśmy. Czy próbowałeś kiedyś zasnąć? Im bardziej się starasz, tym bardziej nie możesz.
Sen przychodzi wtedy, gdy przestajesz próbować, gdy się poddajesz, gdy ufasz. Tak samo jest z spokojem, ze szczęściem, z jasnością. One nie są wynikiem wysiłku, są skutkiem braku oporu. I właśnie dlatego tak wielu z nas jest zmęczonych, bo opieramy się nieustannie sobie, innym, rzeczywistości, a nazywamy to produktywnością, ewolucją, postępem. Ale prawda jest taka, że ta ciągła presja, by wszystko ulepszać, jest subtelną formą przemocy. Przemocą polegającą na tym, że nigdy nie czujemy się wystarczający. Społeczeństwo nagrodziło wysiłek jako cnotę moralną, ale co jeśli wysiłek też jest więzieniem? Watts mówił, że nawet odpuszczenie staje się napięciem, gdy jest wymuszone. Ktoś mówi, teraz się poddam, z zaciśniętymi pięściami i pulsującymi żyłami. Ale to nie jest poddanie, to kontrola w przebraniu wolności. I wtedy człowiek się męczy, ale nie zawsze zdaje sobie z tego sprawę, bo to zmęczenie jest niewidzialne, nie powala nas od razu. Powoli wysusza naszą wolę, gasi blask w oczach, odbiera smak rzeczom. Patrzysz na wszystko, co osiągnąłeś i nic nie czujesz. Próbujesz się zmotywować i znajdujesz tylko senne pustkowie. Nawet kochasz niektórych ludzi, ale jesteś tak wyczerpany, że nie potrafisz tego okazać. To zmęczenie tych, którzy próbują żyć, zamiast po prostu żyć. Jakby samo istnienie w tobie wołało o pomoc, mówiąc: zatrzymaj się, choć na sekundę, przestań próbować, po prostu mnie posłuchaj i wtedy pojawia się strach. Ale jeśli przestanę się starać, cofnę się. Jeśli przestanę, poniosę porażkę. Jeśli nie będę biegł, zostanę w tyle. Ten strach nie jest twój, został w tobie zaprogramowany od dzieciństwa. Pamiętasz zdanie, musisz się bardziej starać? Stało się modlitwą. Nagroda zawsze miała przyjść później, po studiach, po ślubie, po emeryturze, po oświeceniu. Ale co jeśli nie ma żadnego później? Co jeśli to, czego szukasz, jest teraz, tylko niewidoczne, przykryte kurzem wysiłku? To, co proponuje Alan Watts, nie jest bezczynnością, nie jest biernością. To coś innego. To dostrzeżenie, że istnieje rodzaj działania, który rodzi się z zaufania, a nie z napięcia. Jak kwiat, który się otwiera, jak saksofonista w transie, jak morze, które przypływa i odpływa, nie pytając, czy robi to dobrze. To zmęczenie, które czujesz, nie jest słabością. To dojrzałość, to świadomość, która się budzi, to dusza mówiąca, już wystarczy. Ja po prostu chcę być. I może, tylko może. Właśnie teraz jesteś gotów, by to usłyszeć. A teraz powiedz mi, czy czułeś się kiedyś wykończony próbą poprawy, ale nie widząc realnych efektów? Czy czytałeś książki, próbowałeś różnych technik, zapisywałeś cele, a mimo to nic nie wydaje się działać na stałe? To nie kwestia braku silnej woli. Istnieje inna przyczyna.
Większość ludzi próbuje zmienić życie, nie rozumiejąc najpierw, jak działa ich własny umysł. Ale jest strukturalna metoda, sprawdzona na przestrzeni wieków, która pokazuje, jak uporządkować myśli, odzyskać jasność tożsamości i zbudować emocjonalną dyscyplinę, bez zależności od motywacji. Metoda łączy neuronaukę, psychologię behawioralną i filozofię praktyczną i gdy się ją stosuje, bywa mentorem zwrotnym. Użytkownicy zgłaszają poczucie porządku umysłowego, spokoju i samokontroli, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Na naszej stronie jest pełne wideo, które to wszystko wyjaśnia. Zeskanuj kod Q R na ekranie lub kliknij link w opisie albo w przypiętym pierwszym komentarzu poniżej. Wysiłek to dobrze wyreżyserowana farsa. Nosi szaty odpowiedzialności, odwagi i przezwyciężenia, ale pod nimi ukrywa się pierwotny lęk, strach przed tym, że nie jesteśmy wystarczający. To on kieruje całym spektaklem. To on budzi cię przed budzikiem z uciskiem w piersi. To on szepcze, że musisz być bardziej duchowy, spokojniejszy, bardziej produktywny, po prostu bardziej. A co jeśli wysiłek jest tylko desperacką reakcją na pustkę, której nie umiemy nazwać? A jeśli to, co nazywamy rozwojem, jest jedynie ucieczką przebrana w szlachetność? Alan Watts podaje nam lustro, w którym trudno się przejrzeć. Nie jesteś czymś, co musi się stać. Już jesteś piękne słowa, ale niepokojące, bo wychowano nas w świecie, w którym bycie ma wartość tylko wtedy, gdy jest w stanie budowy. Myśl, że już jesteśmy wystarczający, nie brzmi dla nas wyzwalająco, brzmi niebezpiecznie. Jakby wszystko miało runąć, jeśli to zaakceptujemy, więc wciąż próbujemy. I to właśnie w tym próbowaniu ukrywa się problem. Próbujemy tak bardzo stać się kimś, że zapominamy, co znaczy być nikim, a paradoksalnie to w nikim mieszka wolność, bo ktoś wymaga przedstawienia, a nikt po prostu oddycha. Zauważyłeś, że najbardziej żywe chwile w życiu zdarzają się wtedy, gdy niczego nie próbujesz? Śmiech, który się wymyka, spojrzenie, które ucisza wszystko, chwila, w której czas znika. Nie byłeś wtedy w kontroli. Byłeś doświadczany przez życie. To, co Watts odkrywa, to nie tylko filozofia, lecz radykalne zaproszenie. Przestań próbować, by życie mogło wreszcie cię dogonić. Brzmi to absurdalnie dla tych, którzy zostali nauczeni zdobywać wszystko potem, potem i potem, bo w pewnym sensie wysiłek stał się religią. Wierzymy, że im trudniej, tym cenniej. Że jeśli nie boli, robimy to źle. Ale co, jeśli to właśnie wysiłek blokuje przepływ? Co, jeśli wysiłek jest hałasem tak głośnym, że zagłusza muzykę istnienia? Watts używa prostej metafory. Muzyk nie zmusza muzyki. On pozwala jej się wydarzyć. Tak, uczył się, ćwiczył, przygotowywał, ale w chwili występu znika. To dźwięk gra przez niego. I to kluczowe. Przygotowanie może być potrzebne, ale nadmierna kontrola dławi sztukę. Tak samo jest z życiem. Kiedy próbujemy kontrolować zbyt wiele, zabijamy spontaniczność, zabijamy teraźniejszość, zabijamy samych siebie.
I oto wielka ironia. To, co próbujesz osiągnąć całym tym wysiłkiem, pojawia się dopiero wtedy, gdy przestajesz. Przestajesz szukać, przestajesz wymagać, przestajesz ingerować. Watts zaprasza nas, by spojrzeć, jak działa sama natura. Spójrz w niebo. Ono nie stara się być niebem. Spójrz na ogień, on nie wysila się, by płonąć. Spójrz na swoje serce. Bije, choć o to nie prosisz. Istnienie jest przepływem, jest nieustannym procesem pozwalania. Ale człowiek wymyślił wysiłek jako tarczę przed nieznanym, bo prawda jest zbyt surowa, nie wiemy, nie wiemy, co się wydarzy, nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, po co tu jesteśmy, a ponieważ nie znosimy tej przepaści, wolimy ją wypełnić ruchem. Lepiej być zmęczonym niż bezbronnym, lepiej wyglądać na silnego niż przyznać, zgubiłem się. A jednak jest w poddaniu coś głęboko pięknego. W tym momencie, gdy siadasz na podłodze w pokoju, oddychasz głęboko i mówisz, już nie wiem. To właśnie w tym punkcie, dokładnie w tym, iluzja wysiłku zaczyna się rozpadać. Uświadamiasz sobie, że to nie wysiłek podtrzymuje twoje życie, to poddanie. To niewidzialny rytm, który cię niesie, mimo twojej potrzeby kontrolowania wszystkiego. Watts nazywa to powrotem do tańca. Życie, mówi, nie jest drabiną do wspinania się, jest sceną w ruchu, a taniec wymaga słuchania, nie wysiłku. Kto próbuje zbyt mocno, kam gubi rytm. Kto puszcza, to ta czuje melodię. I to nie jest rezygnacja, nie jest apatią, to obecność. Działanie nadal istnieje, ale teraz jest odbiciem połączenia, a nie lęku. Możesz nadal pracować, tworzyć, kochać, ale już bez ciężaru udowadniania czegokolwiek. Bez teatru bycia kimś. Działasz, bo coś w tobie się przelewa. Nie dlatego, że musisz zapełnić pustkę. Watts w swoim figlarnym i głębokim tonie wskazuje absurd. Ten, kto próbuje żyć, zapomniał, że to samo życie już go żyje. Nie oddychasz sam, nie myślisz sam. Jesteś żywiony przez coś znacznie większego. A opierać się temu, to jak ryba, która próbuje pływać poza wodą. Dlatego Watts nas prowokuje. A gdybyś przestał próbować być i po prostu był, a wtedy, gdy umysł przestanie walczyć, zobaczysz. To nie świat był z tobą w stanie wojny, to ty walczyłeś ze światem, z życiem, z chwilą obecną. I może właśnie nadszedł czas, by złożyć broń. Przychodzi chwila, kiedy przestajesz, nie z wyboru, lecz z wyczerpania, jakby jakaś część ciebie szeptała, już nie dam rady. I może w tym momencie czujesz się pokonany, przegrany, zagubiony, ale... A jeśli jest dokładnie odwrotnie? A jeśli załamanie to w rzeczywistości narodziny? A jeśli ten moment, w którym wszystko wydaje się walić, jest jedynym, w którym coś prawdziwego może wreszcie się narodzić? Załamanie, ten stan już nie mogę, to koniec iluzji kontroli. To moment, w którym ego, zmęczone utrzymywaniem własnej maski, poddaje się. Ale to poddanie, wbrew temu, czego nas uczono, nie jest tchórzostwem.
To odwaga najczystszej próby, odwaga spojrzenia w otchłań i nieuciekania. Alan Watts mówił, że załamanie nie jest błędem w systemie. To system ujawniający własne kłamstwo. Bo istnieje granica, ile czasu możemy udawać, że mamy wszystko pod kontrolą. W pewnym momencie ciało choruje, umysł się poddaje, serce się kurczy i wszystko, co utrzymywaliśmy przy życiu dzięki pozytywnym hasłom, produktywności i mantrze dasz radę, wali się, ale to nie koniec, to początek. Jak ziemia, która pęka, by zrobić miejsce dla ziarna. Nie rozbijasz się, otwierasz się. Może to właśnie jest sekret ukryty w słowach Wattsa. Poddanie się to czasem zaufanie. Nie zaufanie, że wszystko się ułoży, lecz zaufanie, że nawet jeśli wszystko się rozpadnie, ty nadal pozostaniesz sobą. Bez tytułów, bez osiągnięć, bez etykiet. Watts twierdził, że za każdym wysiłkiem kryje się przestraszone dziecko. Dziecko, które nauczyło się, że musi zasłużyć na miłość, że musi się wyróżniać, że musi zadowalać innych, by istnieć. A załamanie to ten święty moment, w którym dziecko wreszcie się męczy. Siada na ziemi i płacze. I po raz pierwszy słucha. Słucha życia, które mówi: nie musisz być niczym, już wystarczasz. Ale to przeraża, bo żyjemy w świecie, w którym zatrzymanie się oznacza porażkę, w którym poddanie się to słabość, w którym powiedzenie już nie mogę brzmi jak zagrożenie dla naszej tożsamości. Tyle, że prawda jest jeszcze bardziej radykalna. Nie musisz wszystkiego znosić. Nigdy nie musiałeś. Załamanie przeraża tylko dlatego, że nauczyliśmy się, iż to koniec. Ale w języku wszechświata to pauza, cisza, przestrzeń, by coś nowego mogło zaczerpnąć oddechu. Poddanie się w tym sensie to przestanie pchać drzwi, które i tak są zamknięte. To porzucenie wojny z życiem. To zaprzestanie wiosłowania pod prąd własnego istnienia. To jak moment, gdy ryba, zmęczona płynięciem w złą stronę, wreszcie się odwraca i daje się ponieść. I wiesz, co odkrywa? Że zawsze była niesiona, że to opór bolał, nie droga. Watts mówił o tym z niemal obrazoburczą prostotą. Rzeka nie próbuje dotrzeć do morza, po prostu płynie. I może to właśnie jest mądrość załamania. Kiedy przestajesz próbować kontrolować nurt, uświadamiasz sobie, że byłeś w nim przez cały czas. Ile razy upadłeś i potem powiedziałeś na szczęście. Ile razy koniec, który wydawał się tragiczny, był jedynym sposobem, by naprawdę zacząć. Umysł zrozpaczony nazywa to stratą, ale serce rozpoznaje w tym wolność. Nie potrzebujesz teraz planu, ani rozwiązań. Potrzebujesz oddechu, poczucia ziemi pod stopami, pozwolenia, by gleba twojej duszy przyjęła deszcz. I uwierz, coś rośnie nawet na najbardziej spustoszonych polach. Nazywa się prawda. Prawda, że nie musisz już niczego udowadniać, ani innym, ani sobie, ani Bogu. Watts żartował, że życie to wszechświat bawiący się w zapominanie. I może załamanie to właśnie ten moment, gdy zabawa przestaje bawić i zaczynasz sobie przypominać. Przypominać co? Że nie jesteś spóźniony, że nie zawodzisz, że nie jesteś poza ścieżką. Ty jesteś ścieżką i teraz bez sił, by dalej udawać.
Może wreszcie jesteś gotowy, by po prostu iść, nie po to, by gdzieś dojść, lecz by poczuć ziemię pod stopami i zaufać. Zaufać jak ktoś, kto nie ma już nic do stracenia, bo ten, kto traci wszystko, w końcu odnajduje siebie. Istnieje pewien rodzaj ciszy, która nie jest brakiem dźwięku, lecz brakiem wewnętrznego hałasu. Cisza, która się nie narzuca, ale ujawnia, to wtedy, gdy w końcu przestajesz krzyczeć w środku. To właśnie w tym subtelnym, niemal nieuchwytnym miejscu mieszka to, co Alan Watts nazywał przebudzoną świadomością. Nie świadomość, która chce zrozumieć, lecz ta, która po prostu obserwuje. Przez większość życia mylimy ciszę z bezruchem. Sądzimy, że milczenie to rezygnacja, że spokój to słabość, że zatrzymanie się to strata czasu, ale... A jeśli prawdziwy czas zaczyna się dopiero wtedy, gdy umysł się zatrzymuje? Watts mówił, że cisza to nie tylko przestrzeń między nutami, to miejsce, gdzie muzyka naprawdę żyje. I być może życie działa w ten sam sposób. Nie w hałasie, który robimy, by wydawać się ważni, lecz w tych chwilach, gdy stajemy się tak puści, że coś większego może nas wypełnić. Pomyśl o wzburzonym jeziorze. Dopóki jego wody są niespokojne, nie da się dostrzec dna, ale kiedy wszystko się uspokaja, bez wysiłku, bez pośpiechu, tam pojawia się głębia. Jasność się nie zdobywa, jasność się wyłania z ciszy. I tu tkwi paradoks. Im bardziej próbujesz uciszyć umysł, tym głośniej on krzyczy. To jak ciemny pokój, w którym zapalasz latarkę, próbując znaleźć ciemność. Nie da się, nie tworzysz ciszy, po prostu przestajesz przeszkadzać. Próba uciszenia to hałas, kontrola to hałas, wysiłek to hałas. I właśnie dlatego jesteśmy tak głusi na to, co naprawdę ważne, bo nigdy nie przestajemy ingerować. Watts nazywał to histerią działania, histerią subtelną, zamaskowaną, często chwaloną, ale wciąż histerią. Tak bardzo chcemy się poprawić, uleczyć, przemienić, zwyciężyć, że zapominamy po prostu być. A bycie nie potrzebuje hałasu. Bycie dzieje się w przerwie między dwoma myślami, w pauzie między dwoma słowami, w chwili, gdy oddychasz i przypominasz sobie, istnieje i to już wystarczy. Ale to przeraża, bo cisza konfrontuje. W braku rozproszeń wszystko, co było stłumione, wychodzi na powierzchnię. Strach, żal, samotność, wstyd. Dlatego unikamy ciszy, nie dlatego, że jest pusta, lecz dlatego, że jest zbyt pełna. Cisza nie jest ucieczką, jest lustrem, a kiedy spojrzysz w to lustro głęboko, zobaczysz, kim zawsze byłeś, zanim zacząłeś się starać być kimś. Jest taki fragment u Wattsa, jakby wyszeptany przez kogoś, kto już się zmęczył krzykiem. Moment, w którym przestajesz próbować zrozumieć życie, to moment, w którym ono się objawia. Nie jako równanie, lecz jako taniec, a taniec wymaga słuchania. Słuchanie wymaga ciszy. Ale co to znaczy słuchać życia? To czuć bicie serca, nie próbując niczego tłumaczyć. To patrzeć w niebo, nie szukając lekcji. To płakać, nie szukając znaczenia. To być obecnym.
nie próbując nic z tym zrobić. Spokój w tym sensie jest formą wiary, nie w dogmat, lecz w istnienie. To powiedzenie pachniom nie wiem i to jest w porządku. To pozwolenie, by niewiedza była przestrzenią świętą, a nie wadą. Watts twierdził, że współczesny człowiek panicznie boi się ciszy, bo został nauczony kojarzyć ją z bezużytecznością. Jeśli nie ma hałasu, nie ma postępu. Jeśli nie ma ruchu, nie ma sensu. Jeśli nie ma produktywności, nie ma wartości. Ale, a jeśli wartość nie tkwi w tym, co robisz, lecz w tym, na co pozwalasz? Jest coś głęboko uzdrawiającego w siedzeniu samemu ze sobą, bez celu, bez zadania, bez intencji. Nie musisz być w porządku, nie musisz być jasny, nie musisz być silny, musisz tylko być. To właśnie w tym stanie nagiej obecności dusza zaczyna się goić. Nie dzięki żadnemu mistycznemu procesowi, ale dlatego, że po raz pierwszy nikt jej nie popycha. Cisza nie rozwiązuje problemów, ona je rozpuszcza. Nie magicznie, lecz dlatego, że ujawnia, iż wiele z naszych problemów to tylko przyspieszone myśli, próbujące pozostać istotne. W spokoju historie się rozpadają, trauma znajduje schronienie, ciało zaczyna znów ufać i odkrywasz, że to, czego szukałeś, nigdy nie było daleko. Może szukałeś tego przez lata, może próbowałeś tysiąca sposobów, by odnaleźć spokój, ale żaden z nich nie obejmował zatrzymania się. I teraz, gdy się zatrzymałeś, może czujesz strach, to normalne, bo prawdziwa cisza rozbraja wszystko, ale jeśli zostaniesz, jeśli nie uciekniesz, zauważysz, że za strachem kryje się czułość, a za czułością ty sam, ty, nie jako projekt, nie jako występ, ale jako obecność, czysta obecność. I w tym momencie coś w tobie wreszcie odpuszcza. Nie dlatego, że postanowiło odpuścić, ale dlatego, że zrozumiało, iż nigdy nie musiało trzymać. Watts mówi, cisza jest pierwotnym językiem duszy. Wszystkie inne to tylko próby tłumaczenia, więc może to, czego teraz naprawdę potrzebujesz, to nie kolejna rada, nie kolejna książka, nie kolejna odpowiedź. Może wszystko, czego potrzebujesz, to zamknąć oczy, oddychać i pozwolić, by ta cisza powiedziała ci to, czego nikt inny nie potrafił. Nie słowami, ale niewidzialnym gestem, który szepcze, nie jesteś zagubiony. Po prostu na nowo uczysz się słuchać. Teraz gra muzyka, nawet jeśli jej nie słyszysz, jest w niewidzialnych pulsacjach twojej krwi, w powietrzu, które wchodzi bez pytania, w niebie, które zmienia kolor, podczas gdy ty się martwisz. I pozostaje pytanie, dlaczego spędzamy całe życie próbując prowadzić taniec, skoro jedynym krokiem, który naprawdę nas ocala, jest poddanie się?
Alan Watts mówił, że istnienie jest jak taniec płomienia, on nie pali się z wysiłku, porusza się, przemienia, znika i pojawia na nowo, ponieważ nie potrafi inaczej. On nie próbuje być, on po prostu jest. I może właśnie o tym zapomnieliśmy, że być nie wymaga wysiłku, lecz słuchania. Ale słuchać jest niebezpiecznie, bo naprawdę słuchać znaczy być gotowym, by przestać kontrolować. A rezygnacja z kontroli jest jak puszczenie kierownicy przy dużej prędkości. Wydaje się samobójstwem, ale... A jeśli to zbawienie? Najbardziej niewygodna prawda, którą przekazuje nam Watts, jest zbyt prosta, by ego mogło ją znieść. Nie jesteś sterem, nigdy nim nie byłeś. I to nie porażka, to ulga. Jesteśmy uczeni wierzyć, że to my musimy sprawić, by życie się działo. Podejmować decyzje, trzymać ster, forsować kierunek. Ale im bardziej próbujemy kontrolować, tym bardziej oddalamy się od naturalnego nurtu, tego, co chce się przejawić. I tak powoli stajemy się wrogami samego życia. Żyjemy, jakby morze poruszało się tylko wtedy, gdy machamy rękami. Ale morze nie potrzebuje twojej siły. Potrzebuje jedynie, byś przestał walczyć z falami. Poddanie się to nie rezygnacja z siebie. To nie załamanie się w bólu, ani ucieczka przed chaosem. To uznanie, że w życiu istnieje inteligencja, która wie więcej niż twój umysł kiedykolwiek pojmie. To zaufanie, że ta sama siła, która sprawia, że kwiat rozkwita, żyje także w tobie. Watts mówił, sztuka życia nie jest dyscypliną kontroli. To sztuka pozwalania pozwalania, by życie działo się przez ciebie, dla ciebie, pomimo ciebie. I to prowadzi nas do niepokojącego pytania. A jeśli wszystko, czego najbardziej pragniesz, spokój, miłość, jasność, poczucie przynależności, nie przyjdzie przez wysiłek, lecz przez poddanie? A jeśli właśnie wtedy, gdy przestajesz gonić, to, czego szukasz, znajduje ciebie? Może już tego doświadczyłeś, tego niespodziewanego telefonu, który przyszedł, gdy już odpuściłeś, tej twórczej idei, która pojawiła się, gdy o niczym nie myślałeś, tego spotkania, które zmieniło twoje życie, choć niczego nie szukałeś. Przypadek? Watts nazwałby to naturalną harmonią wszechświata, tańcem, który zaczyna się wtedy, gdy przestajesz tańczyć w złym rytmie. Ale nasze ego to fatalny tancerz. Chce idealnego kroku. Chce przewidzieć następną nutę. Chce kontrolować nawet improwizację. A życie, życie tańczy jazz. Zmienia tempo, potyka się celowo, śmieje się, gdy się mylisz. Nie chce perfekcji, chce obecności. A obecność jest możliwa tylko wtedy, gdy pozwalasz się poruszyć. Nie przez plany, lecz przez słuchanie. Nie przez cele, lecz przez wrażliwość. Może oddaliłeś się od siebie, próbując perfekcyjnie wykonać każdy ruch i zapomniałeś, że taniec się czuje. Nie kontroluje. I może to właśnie jest jedyne prawdziwe zaproszenie tej opowieści.
Powróć do czucia. Puść scenariusz, puść oczekiwania, puść iluzję, że istnieje idealna wersja ciebie, na którą musisz zapracować. Ona nie istnieje. Istnieje tylko teraz, ta chwila. To ciało, które oddycha bez twojego pozwolenia, to serce, które bije bez twojego rozkazu. Nie musisz sprawiać, by życie się działo. Już w nim jesteś. Już nim jesteś. Watts zapraszał do obserwacji. Nigdy nie widziałeś bambusa, który się niecierpliwi. Nigdy nie widziałeś strumienia, który martwi się o prędkość. Nigdy nie widziałeś chmury, która boi się rozproszyć. Więc dlaczego ty widzisz siebie w ten sposób? To pytanie nie jest retoryczne. To lustro. Lustro, w które musisz spojrzeć, gdy czujesz się zagubiony, zmęczony, przytłoczony. Nie po to, by się osądzać, ale by pamiętać, że ścieżka zawsze była lżejsza niż ci się wydaje. Bo prawdziwe poddanie to nie technika, to nie mantra, to zmęczenie, które dojrzało, to serce, które próbowało wszystkiego i wreszcie zrozumiało, że nie musi już próbować. Kiedy się poddajesz, życie zaczyna cię prowadzić od środka. Już nie wymuszasz kierunku, dostrajasz się. To nie pasywność, to uczestnictwo bez przemocy. Nadal działasz, ale z lekkością. Nadal mówisz, ale z uważnością. Nadal marzysz, ale bez sabotażu oczekiwaniami. I wtedy zaczynasz tańczyć. Tańczyć z utratami, tańczyć ze strachem, tańczyć nawet z końcem, bo rozumiesz, że koniec nie jest przeciwieństwem życia, lecz częścią jego rytmu. A pewnego dnia, gdy ktoś cię zapyta, jak nauczyłeś się żyć, może się uśmiechniesz i powiesz, nie nauczyłem się, po prostu przestałem próbować, a życie zaczęło mnie uczyć samo. Może teraz rozumiesz, że zmęczenie, które przyprowadziło cię aż tutaj, nie było przeszkodą, było wezwaniem, zaproszeniem przebranym za załamanie. Dusza ma dziwne sposoby, by prosić o pomoc. Czasem krzyczy ciszą. Alan Watts nie dawał łatwych odpowiedzi, nie obiecywał formuł ani ucieczek. Wskazywał jedynie na oczywistość, o której zapomnieliśmy. Życie nie wymaga kontroli, wymaga czucia. Prawda, która rozbrzmiewa w każdym jego słowie, jest taka. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś spóźniony, nie ponosisz porażki. Po prostu próbowałeś zbyt mocno. A teraz może zaczynasz sobie przypominać. Przypominać o spokoju, który nie zależy od okoliczności. Przypominać o radości, która pojawia się bez powodu. Przypominać, kim byłeś, zanim próbowałeś być kimś. I jeśli podczas tego nagrania coś w tobie zamilkło, choćby na chwilę, to już wszystko miało sens. Pamiętam dokładnie noc, kiedy po raz pierwszy usłyszałem Alana Wattsa. Była głęboka noc. Siedziałem sam na podłodze w pokoju, nie mogąc zasnąć. Ciało zmęczone, umysł krzyczący, serce jakby odrętwiałe. Tamtej nocy nie chciałem już rad. Nie chciałem sposobów na szczęście ani motywacyjnych cytatów. Chciałem tylko, żeby ktoś powiedział w porządku, jeśli nie jesteś w porządku. I właśnie to usłyszałem. Watts mówił tonem, który brzmiał jak śmiech na krawędzi przepaści. Jak ktoś, kto już przestał próbować zrozumieć. I właśnie dlatego zrozumiał wszystko.
Tam po raz pierwszy od dawna poczułem coś, czego brakowało mi przez lata. Ulgę. Nie dlatego, że obiecał mi idealne życie, ale dlatego, że przypomniał mi, iż nie muszę naprawiać tego, co nigdy nie było zepsute. Jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli coś w tobie rozpoznało się w tych słowach, dziękuję. Dziękuję za to, że zaufałeś swojemu czasowi, swojej uważności i swojej wrażliwości. Ten kanał istnieje dzięki takim ludziom jak ty, którzy nie boją się już zrzucić maski i spojrzeć w chaos z ludzkimi oczami. Jeśli to, o czym tutaj mówiliśmy, miało dla ciebie sens, nie zapomnij kliknąć w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, aby uzyskać dostęp do pełnego materiału, który pokazuje, jak na nowo zdefiniować swoje wzorce myślowe, tożsamość oraz sposób podejmowania decyzji, tworzenia nawyków i zarządzania emocjami. A teraz porozmawiajmy o czymś tak samo świętym jak poddanie, o algorytmie. Jeśli na chwilę przestaniesz próbować i po prostu klikniesz przycisk lubię to, zostawisz komentarz, egzystencjalny albo chaotyczny, wszystko jedno, i zasubskrybujesz kanał, pomożesz temu nagraniu płynąć jak dobremu jazzowi. A jeśli tego nie zrobisz, też dobrze. Życie i tak będzie dalej żyć tobą. Ach, te dwa filmy, które właśnie pojawiają się na ekranie. Jeden może przewrócić ci w głowie, drugi może przewrócić cię na drugą stronę, ale nie powiem ci, który jest który. Będziesz musiał poddać się tajemnicy. Do następnej nocy. Zostań z ciszą.